Mam wrażenie, że dzisiaj już czterdziestolatek, a już pięćdziesięciolatek to już mówi sobie tak. No, w końcu mam już pięćdziesiąt lat, no to normalne, że mam to nadciśnienie, normalne, że mam to tą cukrzycę albo stan przedcukrzycowy, no i zgodnie z wiekiem nic nie da się zrobić. Otóż nic bardziej mylnego, jest to po prostu kłamstwo.
Kręcono nas w to.
W tym filmie powiemy wam, co zrobić, żeby w wieku pięćdziesięciu lat czuć się jak pięćdziesięciolatek, nie schorowany z tabletkami, tylko tak, jak powinien czuć się pięćdziesięciolatek. Być zdrowym, silnym, mieć marzenia i realizować te marzenia.
Bracia Rodzeń.
A więc dlaczego nagrywamy ten film? No po pierwsze nagrywamy ten film, żeby zaoszczędzić twoje pieniądze, bo zdajemy sobie sprawę, w jaki sposób działają firmy, które próbują przekonać często skutecznie do tego, że ten kosmetyk za siedemset złotych spowoduje, że będziesz czuć się jak dwudziestolatka i wyglądać jak dwudziestolatka. Przyznam się, że sam podkra- podkradałem gdzieś tam z łazienki takie serum malutkie z takim, z taką pipetką, którą po prostu naciągasz i sobie tutaj kropeczkę dajesz, tu kropeczkę, tu kropeczkę, tu kojarzysz?
Stosowałeś? A, no nie kojarzę, żeby były jakieś efekty.
No to stosowałem, <laughs> właśnie efektów nie widzę, a stosowałem, podkradałem to regularnie przez wiele tygodni.
Ten film też ma na celu podnieść poczucie twojej wartości. No nie zgadzamy się, nie pozwalaj na to, żeby wrzucić się w ten właśnie klimat. Mam pięćdziesiąt lat, to muszę zaakceptować choroby, które u mnie się pojawiły. Nie, masz pełne prawo do tego, żeby być zdrowym w wieku pięćdziesięciu lat i realizować swoje cele.
I też chodzi o to, żeby pewność siebie, twoja pewność siebie była na wysoko, wysoko, wysoko. To nie może być tak, że ty patrzysz na zdjęcie rodzinne i nie widzisz, nie, no po prostu siebie nie poznajesz. Widzisz osobę nieszczęśliwą, schorowaną, wręcz nawet ukrywasz się przed światem, bo nie czujesz się dobrze w swojej skórze.
Ten film też po to, żeby, no, zroznieść,
Zgnie- zmiażdżyć.
zmiażdżyć mit, który mówi, że a, bo to już jestem po, po pięćdziesiątce, to metabolizm mi zwolnił, no już nic nie da się zrobić.
No i z tym metabolizmem to faktycznie jest problem, bo wiele osób myśli, że jedynym czynnikiem, który wpływa na metabolizm, jest wiek.
Wiek.
Tak jakby nagle cyk, coś się zmieniało nagle.
Położyć się i okładać glebą.
A prawda jest taka, że w skład tego tak zwanego metabolizmu wchodzi wiele czynników. To jest chociażby podstawowe tempo przemiany materii, chociażby aktywność fizyczna. Powiemy wam, w jaki sposób ćwiczyć, żeby czuć się dobrze, chociażby sen, ale także odżywianie. I oczywiście za chwilę wam powiemy, jakie jest optymalne odżywianie dla młodości.
No to zaczynamy. Jest pięć sposobów na to, żeby w wieku pięćdziesięciu lat i po pięćdziesiątce czuć się jak należy się czuć po pięćdziesiątce, czyli po prostu mieć chęci do życia i być zdrowym metabolicznie. Nie jest to ściema, tak zdecydowanie. Można tylko te sposoby trzeba wdrożyć w życie. Numer jeden, mój ulubiony post przerywany, czyli intermittent fasting.
Oj tak. Ja dzisiaj poszwę.
Zdrowe niejedzenie. Nic bardziej prostszego, aby zadbać o to, żeby dobrze się czuć po pięćdziesiątce.
To jest po prostu odżywianie w wąskim oknie żywieniowym. Wybierasz sobie osiem godzin w ciągu dnia, w których jesz, cała reszta pościsz, czyli na przykład między jedenastą a osiemnastą, jeżeli dobrze liczę. Pierwszy posiłek jedenasta, ostatni osiemnasta. Poza tym nawadniasz się, pijesz herbatę, kawę lub wodę.
To ja dam przykład swój. Wczoraj zjadłem ostatni posiłek o dziewiętnastej dwadzieścia, dzisiaj jest godzina siedemnasta piętnaście, ja dzisiaj da- dalej nie jadłem. Jutro zamierzam zjeść pierwszy posiłek o godzinie czternastej.
Świetnie. I teraz dlaczego? Dlaczego post przerywany jest tak niesamowitym narzędziem do odmładzania, można powiedzieć? Numer jeden, autofagia.
Tak.
Niesamowity proces oczyszczania zużytych, starych, nowotworowych i tych po prostu zepsutych komórek.
Oczywiście wielu dietetyków powie wam, że nie ma badań na ludziach randomizowanych, zaślepionych. Nie ma, mają rację, ale też chyba nie ma badań na ten temat, że trzeba oddychać, żeby żyć.
Nie będzie. Ale nie ma potrzeby. Ale też nie ma potrzeby, żeby było. <laughs> No, śpioszki, głupolki, nie trzeba wszystko udowadniać badaniami. Tak po prostu jest.
Kolejny, kolejny dowód, że, że post działa, no to jest to, że zmniejsza się ten stres oksydacyjny, stres, czyli wolne rodniki, no te sytuacje uszkadzają komórki i my to możemy odwrócić, czyli dać ten taki spokój organizmowi, ale też ten spokój obniży insulinę i będzie wycofywać insulinooporność, więc to jest świetne narzędzie dla każdego z insulinoopornością.
Nie dość, że obniża insulinę, to obniża stan zapalny. No, nisko insulina, nisko stan zapalny i nie będziemy tutaj rzucać nazwami różnych czynników prozapalnych, bo my nie jesteśmy od komplikowania, więc zapamiętajcie tylko: post przerywany, zmniejszenie stanu zapalnego, wydłużenie życia i odmłodzenie po prostu.
Tak. Ale jeżeli chodzi o wymądrzanie się naukowe, piszemy wiele artykułów, które są publikowane w międzynarodowych czasopismach. Tam się wymądrzamy już, bo no to forma też tego wymaga i tam się spełniamy, więc o, o, ta, tam sprawdzajcie. Kolejne, mitochondria. No nie da się już poruszyć tematu zdrowia bez mitochondriów, mam wrażenie.
Mhm.
Ktoś, faktycznie wiele osób już to promuje. I tak jest z postem przerywanym. Zdrowie mitochondrium to zdrowie organizm i myślę, że na tyle dzisiaj wystarczy.
Punkt drugi. Sposób drugi.
Tak.
Ograniczaj węglowodany, czyli ograniczanie węglowodanów to niesamowicie skuteczny sposób na to, żeby po pięćdziesiątce robić to, co się chce, a nie to, co nam każą i ustawiać się w kolejce do specjalistów od różnych rodzajów narządów.
Mateusz, ty chyba dzisiaj oszukałeś mnie i wszystkich, bo jadłeś przy mnie dwa naleśniki. Wiem, że zrobiłeś to specjalnie, żeby wiedząc, że jestem na poście, że może będę głodny, to dlaczego ty twierdzisz, że ograniczasz węglowodany, a zjadłeś dwa naleśniki? Tłumacz się.
Mm, ptaszek. No bo przecież ja jadłem, ja jadłem naleśniki niskowęglowodanowe, one były na mące migdałowej, no zresztą widziałeś, yy, one tam sobie, nie, nie widziałeś, ale były na mące migdałowej, posmarowałem sobie akurat borówkowym dżemem bez cukru. Tutaj mamy takiego dostawcę, więc to był wybitnie niskowęglowodanowy, taki deserowy rzeczywiście przekąska, ale wybitnie niskowęglowodanowa, więc no ja mam zamiar po pięćdziesiątce być sprawny, mam już czterdzieści trzy lata.
Te naleśniki są...
Dopiero, przepraszam, dopiero.
<laughs> Razem mamy osiemdziesiąt sześć, a czujemy się na pewno jak, jak, przynajmniej jak pięćdziesiąt. Zareklamuję krótko. Te naleśniki są w naszej kuchni, ale to nie planowałem tej reklamy. Kuchnia Braci Rodzeń, tam są zarąbiste naleśniki. Zwracamy uwagę, żeby konstruować styl niskowęglowodanowy zgodnie z trzema zasadami. Zadbaj, ograniczaj węglowodany, ale zadbaj też o białko. Białko jest niezbędnym elementem prawidłowego rozwoju skóry, włosów, paznokci i całego organizmu. Kości, białko jeden przecinek dwa do dwa przecinek dwa gramów na kilogram masy ciała tej docelowej. Większość oczywiście znajdziecie w naszych materiałach.
Idziemy dalej. Trzecie narzędzie na to, żeby świetnie się czuć po pięćdziesiątce, ćwiczenia oporowe. No i zaraz ktoś powie, Boże, znowu następny każe mi ćwiczyć. Schowaj tego bicka. Tak, oczywiście człowiek jest stworzony do aktywności fizycznej, ale my nie każemy tobie ćwiczyć codziennie, chodzić na siłownię, biegać godzinę dziennie e, i zarzynać się na siłowni. Wręcz przeciwnie, trzeba to odwrócić. Spaceruj, tak. Często powtarzamy, że zdrowie zaczyna się od wiedzy. I to prawda, bez wiedzy nie ma świadomości, a bez świadomości nie ma zdrowia metabolicznego, o które w dzisiejszych czasach naprawdę trudno.
To jak najlepiej tą wiedzę zacząć zdobywać? Ja osobiście zacząłbym od kuchni Braci Rodzeń, bo to jest połączenie praktycznej wiedzy, ale też przepisów konkretnych, które możecie już od dzisiaj wdrażać.
A ja zacząłbym od edukacji dzieci, bo to edukacja dzieci jest najważniejszym elementem do tego, aby społeczeństwo było zdrowe, a do tego służą książki Detektywi na tropie zdrowia.
Najwięcej jednak osób rozpoczęło styl niskowęglowodanowy od tego bestsellera Metoda odchudzania Braci Rodzeń. Potężna pigułka inspiracji, która zapaliła wiele osób do zmiany swojego życia.
Łykać trzeba trzy razy dziennie, popijając wodą. Zapraszamy serdecznie na stronę bracia rodzeń kropka p l. Tam cała wiedza w postaci książek w zakładce książki. Jeszcze.
Skacz, biegaj, tańcz.
Skacz, biegaj, tańcz, rób to, co sprawia ci przyjemność, ale dwa razy w tygodniu po piętnaście minut przeznacz na ćwiczenia oporowe, po to, żeby produkować mięśnie w organizmie.
Dobra informacja jest taka, że jeżeli obniżycie insulinę, wycofacie insulinooporność, to poniekąd spontanicznie wasz organizm będzie domagał się aktywności fizycznej w różnej formie.
Szybka historia, pamiętasz, Sebastian schudł pierwsze trzydzieści kilo, nie ruszając nawet palcem i wycofał sobie cukrzycę typu drugiego, dopiero potem spontanicznie zechciało mu się ćwiczyć oporowo, więc to jest ten kierunek, nie mainstream, który mówi, że ty grubasku musisz zacząć się ruszać, bo dlatego jesteś otyły, bo się nie ruszasz i siedzisz, tylko najpierw zmieniamy jedzenie, chudniemy, zdrowiejemy, a potem spontanicznie bardzo często będzie chciało wam się ruszać.
Palcem. Oczywiście i punkt czwarty jest najszerszy, ale też najważniejszy, redukcja przewlekłego stresu.
I najtrudniejszy, myślę, do wprowadzenia, bo taki ten świat, że pełno tego stresu.
Tak. Ale podpowiedzmy tym wszystkim, którzy są zestresowani, jak do tego podejść. No, przede wszystkim zdać sobie sprawę, że przewlekły stres to kortyzol, czyli ten hormon stresu, taki steryd, podwyższa insulinę, powoduje insulinooporność lub ją nakręca. Więc musimy za wszelką cenę obniżyć tą insulinę, ale też, mm, no co ja mam wam powiedzieć? Często psychoterapia pomaga z, poradzić sobie z przewlekłym stresem, bo po psychoterapii wielu pacjentów nie widzi stresu w tej samej sytuacji, w tej samej konfiguracji. Przeszłość, jakieś tam przeżycia i doświadczenia.
Nie bójcie się psychoterapii, to jest normalne. Nienormalni są ci, którzy mówią, że to jest nienormalne. To jest normalne i trzeba skonsultować się ze specjalistą, poradzić, jak wygrzebać te programy wgrane za dzieciaka.
Oczywiście normalność definiuje większość, więc na, na przykład my siedzimy tutaj z Mateuszem we dwójkę, Rafał jest tam i jeżeli my powiemy, że Rafał jest nienormalny, to oczywiście jest nienormalny, bo jest nienormalny Rafał.
Ja jestem normalny. Sprawdźmy to. Rafał jest nienormalny. Jesteś nienormalny.
E,
I jeszcze narzędzie na stres.
demokracja.
Odkładajcie te narzędzia, to jest cudowne narzędzie. Telefon komórkowy, smartfon to jest cudowne narzędzie, które pozwala się tobie rozwinąć, ale jeżeli nie masz tutaj mechanizmów, które sprawią, że nie odłożysz go godzinę przynajmniej przed snem, że jeszcze scrollujesz przed snem albo robisz pierwsze co jak wstaniesz, to twoje stresy i lęki będą się nasilać, gdyż to narzędzie ma potencjał wywoływania depresji.
To ja z własnego życia powiem, jak ja niwelowałem stres w moim życiu w trakcie zmiany niskowęglowodanowej. Starajcie się za wszelką cenę patrzeć na wschodzące słońce, nawet z balkonu na dziesiątym piętrze, na czwartym piętrze lub z ogrodu. Wyjdźcie, popatrzcie na słońce. Promienie padające rano i z, o, o zachodzie słońca mają niesamowitą e, właściwości dla mózgu i dla poziomów hormonów szczęścia.
Blokujcie to, to są mechanizmy, które pozwolą tobie zablokować to narzędzie, żeby mieć trudniejszy dostęp do tych treści.
Ostatnio sobie zamówiłem do domu e, żarówki te czerwone takie, które niwelują światło niebieskie e, i e, mam wrażenie, że faktycznie to działa. Po prostu robię to w ten sposób, że jak już jest dwie godziny do spania, nawet jak sobie czytam książeczkę, to przy tym świetle rewelacja. Rewelacja, róbcie tak, stwórzcie rutynę dochodzenia do, do spokojnego snu, która wam obniży to światło niebieskie.
Piąte narzędzie to zimno, narażajcie się na zimno. I ja nie mówię od razu, że trzeba wchodzić tak jak ty, bo ty bardziej lubisz morsować od razu do wody po szyję.
Można po prostu nie ubrać kurtki, można nie ubrać czapki, można pójść na spacer w krótkim rękawku, to też jest narażenie na zimno. Wbrew pozorom nie ma z tym najczęściej żadnego problemu, nie musi to być godzinny spacer na początku, może to być dziesięciominutowy spacer, ale narażajcie się na zimno, prosimy was.
Ale mam teraz takie, taką myśl, że nakręćmy osobny film o morsowaniu. E, Tutaj nie będziemy się rozwlekać, więc tutaj nakręciliśmy osobny film o morsowaniu, wskakujcie, ale adaptujcie się do zimna stopniowo.
Mhm.
To jest tak jak z wejście ze świata wysokowęglowodanowo w niskowęglowodanowy. Krok po kroku uczcie się. Ja na przykład zaczynałem po przeczytaniu Droga Icemana wychodzić po prostu na taras na dziesięć minut po wstaniu na krótko. Pamiętacie, jak, jaka to była walka? Wydawałoby się, że nie da się wyjść na zero stopni w samych shortach, ale się dało, a teraz biegamy godzinę po lesie na min- przy minus dziesięciu i weszliśmy na śnieżnik w samych gatkach przy minus szesnastu.
No to co, znacie już pięć narzędzi, yy, zapraszamy was do korzystania i pamiętajcie, życie po pięćdziesiątce to nie jest standard, że jest się schorowanym, smutnym i e, zależnym od systemu i tabletek człowiekiem.
A nawet jeżeli się jest schorowanym, to trzeba to wycofać, zresetować i po prostu być jak młody Bóg i młoda bogini.